Hej moi drodzy, witam Was w dziesiątym vlogmasie. Zapraszam na film. Ja w stroju sportowym, to jest w ogóle ten sportowy stanik, co Wam ostatnio pokazywałam z, z Pepco. E, także pierwszy raz w nim ćwiczę, w ogóle ćwiczę drugi raz w grudniu, także ja mam motywację do ćwiczeń bardzo niewielką, e, ale czasem po prostu muszę się troszkę chociaż poruszać. E, chciałabym oczywiście być w tym wszystkim <laughs> bardziej regularna, ale chyba nie, niekoniecznie to jest możliwe w moim wypadku. E, no, będę ćwiczyła z Moniką Kołakowską i ja za każdym razem jak z nią ćwiczę, to wybieram inny trening, bo jest ich ogromna ilość u niej na kanale. Jestem zazwyczaj już po rozgrzewce <laughs> zdyszana, a na koniec treningu to mam wrażenie, że zaraz umrę, ale trudno, muszę się w końcu rozruszać, może kondycja kiedyś wróci, także idę ćwiczyć, ale Wam tego nie pokażę, bo byście chyba padli ze śmiechu. Także widzimy się już później jak... Aha, no i mam też olej na włosach, także jak skończę ćwiczyć, to prysznic, umyję włosy i przyjdę dopiero do Was po tym wszystkim, także...
I'm walking around feeling free, thinking about what's happened to me from July up till now. Don't know where, don't know how. Lately I've come to realize that I can see it in your
No i zobaczcie, tak wygląda bananowiec wczoraj upieczony. Proszę bardzo, tak się ładnie prezentuje. O. No i y, można go zjeść oczywiście tak, on jest bardzo dobry, y, ale można też sobie posmarować jakimś dżemem albo nie wiem, jakimś kremem czekoladowym, jak macie ochotę. Także ja teraz sobie jeszcze do tego zrobię kawkę i po treningu y, można, wiecie, można zjeść po prostu też coś pysznego. No i już spróbowałam, wyszło bardzo dobre. Moja mama by powiedziała, że teraz czas osłodzić sobie życie, także właśnie to planuję zrobić.
I'm so glad you feel it too. Nothing to hide, we're falling in love. To me it's perfectly clear, we're falling in love. It's true, this part of the year has something in store for us.
Pranie właśnie włączyłam, możecie słyszeć w tle i powiem Wam, że ja tak łażę tylko po domu i szukam nowych rzeczy do wyprania, a jedyne co, to brakuje mi już miejsca na suszarce, także przydałaby się chyba jeszcze jedna albo jakaś jedna wielka, bo, bo dużo rzeczy jest do prania, a mało miejsca do wieszania tego wszystkiego, także no, są takie problemy <laughs> właśnie. A teraz, no co, włosy mi ciągle schną, a ja zabiorę się za paznokcie, bo już mam tak tragiczne. Patrzcie, no Już pozdrapywane, po coś poodpadało wszędzie. No nie wiem, jakoś nie mogłam się kompletnie za to zabrać. I będę zmieniać kształt. Trochę mi szkoda, ale no ja nie mogę mieć takiego. To znaczy one mi się bardzo podobają, bo teraz nosiłam takie zwężające się paznokcie, ale na końcu ścięte na prosto. No ale muszę wrócić do takich bardziej szpiców, bardziej takich migdałków, coś w tym stylu. Bo jak mam te kwadraty, to bardzo szybko mi się paznokcie łamią, jak, jak są takie trochę szersze na końcach. Bardzo mi szybko pękają i nie wiem, może ja po prostu nie jestem przyzwyczajona do tego kształtu, do obchodzenia się z tymi paznokciami, ale bardzo szybko je niszczę. A jak mam właśnie w szpic albo bardziej takie migdałki, takie wiecie, zwężające się typowo paznokcie, to nic mi się nigdy nie łamie. No także wychodzi na to, że muszę wrócić do tamtego kształtu. Także teraz ściągam to i będę się brała nareszcie za, za nowy mani.
Summer ended, but we did not. We started something, this thing that we got grew stronger. Each day we're together. On the way, oh, we're falling in love. To me,
Zrobiłam sobie właśnie przerwę od tych paznokci. Zdjęłam kolor, zrobiłam kształt, no i za chwilę do tego wrócę. Na razie sobie oglądam YouTube'a. Teraz Kamila z kanału Makeup Heart. Kto jeszcze nie zna, to polecam. Kamilę pozdrawiam. Ja nadrabiam zaległości, bo już jakiś czas nie oglądałam w ogóle, także ja w końcu, wiecie, chwilkę sobie znalazłam teraz, żeby pooglądać w przerwie od tych pazurów. No ale wiecie, tyle czasu odkładałam zrobienie ich, że zaraz się muszę z powrotem zabrać, także trzymajcie kciuki, żeby mi to jakoś sprawnie poszło. Właśnie sobie już tu usiadłam przy stole, podłożyłam papier, żeby przypadkiem nie ubrudzić sobie stołu. No i tak, jest kawka koniecznie, żeby robić te paznokcie, żeby tu nie zasnąć. I czego dzisiaj użyję? Wyjątkowo wyszło dzisiaj tak, że sam Semilac, ale pierwsza rzecz, najważniejsza tak naprawdę, to jest baza nowa u mnie. Jest to Mineral Strong Base i wiecie co, powiem Wam, że szukam już od dłuższego czasu takiego produktu, który będzie mi utwardzał tą płytkę paznokcia, dawał bardzo delikatny, naturalny kolor, no i będzie się długo trzymał. Do tej pory bardzo dobrze mi się sprawdzały bazy kauczukowe z tego Niqui, które było dostępne w Biedronce, ale tych baz już nie da się kupić. Ja mam już zaczętą ostatnią buteleczkę tego produktu, także teraz cały czas szukam czegoś podobnego, co zastąpi mi właśnie tamtą bazę. No i tutaj możliwe, że to będzie coś, coś w tym stylu, no bo to jest baza, którą można właśnie utwardzić paznokieć, przedłużać. No i ona też ma delikatny kolorek. Widzicie, to jest taki bardzo naturalny, jasny kolor.
No mi ogólnie o coś takiego właśnie chodzi, żeby to, te pazno-, ten paznokieć był twardy i miał właśnie naturalny kolor, no ale jednak, żeby troszeczkę tą płytkę pokrył, żeby wyrównał koloryt. Także zobaczymy, sprawdzę, jak się będzie to trzymać. No i jeszcze mam tutaj dwa inne produkty, czyli srebrny zwykły lakier, którym będę sobie robiła kropeczki i też tutaj tym White Cream Art, czyli takim żelem białym. Też będę robić kropki, bo chcę, żeby te srebrne i białe kropki, tak wiecie, imitowały spadający śnieg na tych moich paznokciach. Takie po prostu, wiecie, proste kropeczki na paznokciach, które będziemy traktować jako śnieg. Także no, takie proste paznokcie dzisiaj będą, bo uznałam, że na święta to takie typowo czerwone to jeszcze sobie zrobię tam za tydzień czy za półtora tygodnia, a na razie chcę to. Także zaczynam już działać. I paznokcie już gotowe. Tak wyglądają dwie warstwy tej bazy, który, którą Wam pokazywałam. No i tak, wiecie, z większej odległości to tak naprawdę te paznokcie wyglądają tak bardzo, bardzo naturalnie, a te kropeczki wszystkie i białe i srebrne dają to po prostu taki efekt jakby takich dodatkowo odbijających, wiecie, światło drobinek. Także nie jest to jakieś takie, nie rzuca się bardzo w oczy. Z bliska no widać to, ale z większej odległości mi się to podoba. Nie jest ten efekt jakiś taki przesadzony, więc myślę, że całkiem fajnie, tak zimowo bardziej, no, ale też no nie jest to przesadzone, także tyle. No, jak uda się, to chciałabym właśnie gdzieś za półtora tygodnia zmienić sobie na jakieś takie bardziej czerwone, typowo świąteczne. Okej, wpadamy, jesteśmy, czas na kalendarze. Dziesiątka dzisiaj jest tu. Dzisiaj karmel z orzeszkiem. No ale to wiadomo, wiecie, już jest dziesiąty, a rodzajów tych czekoladek jest pięć, także to już powtarza się.
Już jadłaś w ogóle do kawki?
Nie, właśnie nie próbowałam jeszcze żadnego, ale może w końcu byśmy spróbowali.
To jutro do kawki, co?
Tak, za każdym razem jak otwieramy ten kalendarz, to mówimy jutro do kawki. No to dobrze, to jutro do kawki na pewno już spróbujemy. A może nie na pewno, hehe. <laughs> Dziesiąte okienko z cieniami tu. No, co to będzie?
Co to mamy? Myślę, że jakiś, myślę, że jakiś cień.
Uuu! Ja cię!
Jakaś cytrynka.
Nazywa się Raca.
Mm.
Ja nie mogę. Jaki... O! Szok, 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 szok. Patrzcie. Mega. Jaki to jest intensywny. To jest taki żółty, ale błyszczący. O wow. I trochę jest...
Taki żółto, żółto wpada w złoty.
Mm, trochę jest podobny do tego cienia z, tych, z tej małej plastikowej palety, ale chyba ten jest bardziej żółty, a tamten trochę bardziej złoty. Wow! Ale to jest mocne. Ja, ja, ja. Szok, nie?
Tak, szok. Szok, szok, szok.
No najbardziej będzie się teraz wyróżniał.
No, najbardziej się rzuca w oczy, nie? Jeszcze nie było tutaj takiego szalonego koloru. No i czas na największy kalendarz, dziesiąte okienko. Wow.
No jak cień będzie, to...
Na pewno cień.
No ja będę wściekły.
Nie. Mieliśmy jeden dzień przerwy tu. No to teraz znowu cień. O nie, jak ja nie lubię, jak tak naklejka jest krzywo naklejona. <laughs> Ej, powiem wam naprawdę, jeszcze jakby była chociaż troszeczkę tak przesunięta, nie idealnie na środku, ale to jest tak z boku, że chyba spróbuję za chwilę to przekleić, bo ja po prostu nie mogę na to patrzeć. Ale cień nazywa się Lisi. No i zgaduję, że mat, skoro nie ma oznaczenia, że turbo. Tak, no i faktycznie taki ym, y, bardzo ciepły brąz. Ale kurczę, powiem wam, czekajcie, wiecie co sprawdzę? Jakoś mi się z tym zgredkiem kojarzy, nie sądzisz?
Mhm. Tak. No i można na usta dawać.
Taki kolor.
Tak.
Czekajcie, czekajcie, zobaczmy tego zgredka. Zgredek jest tu. No nie, wow, ale kurczę, wczoraj myślałam, że zgredek był ciepły, no ale przy tym lisim, no to duża różnica.
No nie.
Ten jest taki bardziej ceglany, ceglasty, ceglasty, a ten jest, przy tym wygląda bardzo na taki <laughs> normalnie neutralny brąz. A wczoraj myślałam, że jest ciepły, także spora różnica. Także no, już się bałam, że są <laughs> identyczne, ale okej. Bardzo ładne oba, zresztą oba te brązy. No i zobaczcie, jaka to jest um, jakość tego cienia. Bardzo um, fajny pigment i one się super rozcierają, także no. Dzisiejsze okienka z kalendarza, um, w sumie ze wszystkich kalendarzy już mamy. Wiecie co, zdałam sobie sprawę z tego, że um, mamy już dziesiąty vlogmas, a pierwszego grudnia zaczął się katalog z Avonu. Nie zrobiłam żadnego przeglądu y, ani nic takiego, y, także pomyślałam, że może teraz bym y, sobie tutaj z Wami zrobiła coś, wiecie, taki nawet nie przegląd całego katalogu, ale może kilka jakichś takich ciekawszych ofert. Będę sobie oglądać katalog i jak coś mi się spodoba, coś mnie zaciekawi, to się zatrzymam. Ale najpierw chcę Wam jeszcze pokazać dwie rzeczy, które dostałam od Ani, z którą, jak pewnie część z Was wie, współpracuję w Avonie. No i e, pierwsza rzecz to hmm, chyba nawet nie wiem, czy nie, nie jest to nowość w tym, albo w katalogu pierwszym w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. E, to wchodzi taka rozświetlająca kolekcja. Zobaczcie. Proszę bardzo, takie coś e, dostałam. E, tam w tej kolekcji będzie więcej e, kosmetyków. Widziałam, że będzie jakaś paletka i jeszcze inne rzeczy, ale póki co mam tylko to, czyli eyeliner. Zaraz Wam pokażę, jaki ma kolor. To się w ogóle nazywa Pearlesque i ja mam tutaj Liquid Pearl Liner.
Czyli eyeliner do oczu nazywa się Fresh Water. No i właśnie on ma taki błękitny kolor i jest to błyszczący eyeliner, ma takie opakowanko. Ładne, na dole błękitne, u góry taki rose gold kolor. Aplikator mi się nie podoba, bo jest taki sztywny, to znaczy wiecie, nie jest to taki mięciutki pędzelek, tylko mm, właśnie ta końcówka jest taka twarda. Także aplikator średni, ale kolor, zobaczcie, taki błękitny, o, błękitny kolor, ale mm, odbija światło, zobaczcie, na taki jas, jaśniejszy błękit, może trochę złoty, coś takiego. Także taka nowość się niedługo pojawi. Pokażę Wam może któregoś dnia w makijażu. A druga rzecz, która była w, chyba w piętnastym katalogu, to taki odświeżacz powietrza. Zaraz go wyjmę i postawię gdzieś tutaj w mieszkaniu. Wow, ale jest piękne. Ja już Wam pokazuję. Tak wygląda sam kartonik, czyli Winter, Winter White. I to jest y, odświeżacz powietrza, opakowanko bardzo ładne. Y, A zobaczcie, jak to wygląda pięknie tutaj. Jak się tym potrzęsie, zobaczcie, że to jest sam brokat. Piękne, jak to w ogóle ślicznie wygląda, ale szkoda, bo no wiecie, jak zapach jakby na patyczkach już się cały ulotni, no to brokat pewnie zostanie, ale pięknie się to prezentuje, super, naprawdę, jestem pod wrażeniem, także szok. No i e, od, spróbuję to otworzyć i powąchać. Jestem, udało się. Zapach, powiem Wam, że jest naprawdę przyjemny, pachnie w sumie trochę takimi perfumami. E, bardzo ładnie. No śliczne jest to, bardzo się to ładnie prezentuje, muszę przyznać. No, będzie robiło wrażenie na pewno na półce. Tylko teraz widzicie, że się już rozdziela ten brokat, a nie będzie można potrząsnąć, no bo tu już jest dziura. Ale ślicznie wygląda, bardzo mi się podoba. Nie? Ładny odświeżacz powietrza, bardzo ładny. No i tak, oczywiście katalog zaczyna nam się od nowości, powiedzmy nowości, nie wiem nawet, czy to do końca są nowe zapachy, bo jest to Little Black Dress w wersji właśnie czarnej, czerwonej oraz złotej. Tylko że ja nie wiem, czy to są nowe zapachy, tylko, czy jakieś takie edycje limitowane, jeśli chodzi o opakowania. Dalej świąteczne kosmetyki do pielęgnacji, a tutaj te kulki do kąpieli, o których Wam wspominałam niedawno w zamówieniu z Avonu. Dalej bardzo dużo przeróżnych zestawów prezentowych, ale są też świecz, świeczki właśnie i dyfuzory o zapachach takich jak perfumy i są w wersji Today, w wersji Little Black Dress oraz Far Away. Także też ciekawa propozycja, na pewno dla fanek tych zapachów. O, widzicie, jednak się myliłam, to jednak w tym katalogu, w tym katalogu szesnastym mamy już te nowości. To jest właśnie ten eyeliner, który Wam przed chwilą pokazałam. To.
No i ja mam tą błękitną wersję. No i tak jak mówiłam, jest paleta, paleta do makijażu twarzy oraz oczu. Są tutaj cienie i to ta większa część to rozświetlacz do twarzy. Kosztuje siedemdziesiąt sześć złotych. Naprawdę nie wiem, powiem Wam szczerze, że nie wiem, czy dwa, cztery, sześć, osiem cieni i jeden rozświetlacz z Avonu to, czy to jest warte tych pieniędzy. A na następnej stronie jeszcze z tej serii nowej jest rozświetlacz do twarzy i ciała w dwóch kolorach, jest do wyboru, taki w płynie za pięćdziesiąt złotych. Ile tutaj jest mililitrów? sto mililitrów, więc dosyć duże opakowanie, ale to naprawdę... No jestem ciekawa jakości tych, tych kosmetyków, bo ceny są naprawdę wysokie. Tutaj te zapachy, które też Wam pokazywałam wtedy w zamówieniu. Powiem Wam, że e, użyłam ich jeszcze, ale ciągle nie jestem tak do końca przekonana, czy, czy któryś z nich mi się podoba, e, czy, czy któryś, wiecie, jakoś tak specjalnie mnie przekonuje, także nie wiem, na razie mam takie mieszane uczucia do nich, ale muszę przyznać za to, że tutaj nad niczym nie muszę się zastanawiać, nad, czy, nad tym na przykład, czy mi się coś podoba, czy się nie podoba, bo i trwałość, i zapachy bardzo mi odpowiadają. Czarny jest ładny, bardzo kobiecy, taki głęboki i specyficzny. Myślę, że nie dla każdego. Tutaj można kupić zapach, no oczywiście wodę perfumowaną albo świecę w tym samym zapachu. No a bursztyn to jest y, wspaniały zapach, uwielbiam go, cudowny, szczególnie właśnie teraz na zimę, bardzo ładny. No i też można kupić świeczkę o tym zapachu, także jestem naprawdę zachwycona tymi zapachami, ale tym bursztynowym szczególnie. Zestaw można kupić za sto złotych albo osobno świeca pięćdziesiąt i, i co? I zapach ile? I zapach siedemdziesiąt. Tak jak Wam wspominałam, jest naprawdę bardzo dużo różnych zestawów prezentowych, są przeróżne rzeczy w promocjach, w jakichś tam cenach takich atrakcyjnych, ale nie chcę się przy tym wszystkim zatrzymywać i rozgadywać, no bo wiadomo, że jak będziecie zainteresowani, to sobie obejrzycie już gdzieś tam na internecie, czy jeśli macie ka- katalog papierowy. A teraz ja bym chciała tak tylko na szybko przejrzeć te jakieś nowości, czy coś takiego wyjątkowo ciekawego według mnie. O, kolejną nowością jest olejek C B D. To jest olejek konopny, eliksir do twarzy za sto złotych. No wiadomo, z tej serii Distillery wszystko jest drogie, ale wydaje mi się, że to sto złotych za to serum to jest naprawdę bardzo dużo. Ciekawa jestem, jakie on ma działanie. No w ogóle jakby, czy on się sprawdzi, bardzo jestem ciekawa opinii. Jeżeli ktoś z Was ma, to proszę dać znać, jak się sprawdza. Widzę, że w katalogu są też propozycje prezentów dla panów, także jeżeli nie macie pomysłu, no to myślę, że tutaj jest kilka inspiracji. Jejku, dopiero jak zobaczyłam tą stronę, to zdałam sobie sprawę z tego, jak wiele produktów do brwi ma Avon.
Bo są te, jest ta kredka dwa w jednym, która z jednej strony jest zwykłą temperowaną kredką, a z drugiej strony ma grzebyk. Jest kredka automatyczna, taka ścięta, jest ta kredka z Avon True. Jest mark, ten taki tatuaż do brwi, żel do brwi, paletka do brwi cie-, z cieniami. I ten, ta taka kredka dwa w jednym, że z jednej strony jest kolor, a z drugiej rozświetlacz. No i taki zestaw też do stylizacji w puszce, także <laughs> bardzo dużo produktów. Nawet jakoś tak wcześniej nie zdawałam sobie z tego sprawy. O, zobaczcie, ostatnio zamówiłam sobie tą bransoletkę, taką na zmianę ma perełkę i złoty koralik. A kilka stron dalej jest już bransoletka Jasmine i to jest bransoletka, którą ja też już mam i e, jak ją noszę, to bardzo często są pytania, e, skąd i co to za bransoletka. No i właśnie to jest ta. Jak widzicie, jest za dwadzieścia pięć złotych, także jeżeli ktoś, komuś się podoba, to myślę, że też jest dobra okazja, żeby sobie zamówić. O ja, o ja, o ja! Nie widziałam tego wcześniej. Zobaczcie, jejku, ale super. Właśnie liczyłam na to, że wyjdzie w tym roku jakiś nowy kubeczek. No i jest sowa, kubek Ola. Sowa. Kubek sowa czterdzieści złotych. No jak zawsze co roku, jak jest nowy kubek, to musi być e, dosyć drogi. No i znowu jest sówka, e, zamyka oczy. E, szkoda w sumie, że takie kolory, ja nie wiem czemu, ale bym wolała, żeby to było białe, tak jak kiedyś. Hmm. Chociaż z jednej strony chcę, żeby było coś nowego, a z drugiej strony chcę biały kubek, no ale nie wiem, czy mi się to, ten, to połączenie kolorów podoba. No i tak jak każdy z tych kubeczków, też sowa zamyka oczy, jak mm, naleje się wrzątku. Też z takich sowich gadżetów jest jeszcze podstawka pod tablet. W kształcie sowy jest piżama w sowy i są też trzy zestawy, zestaw trzech magnesów na lodówkę. Też z sowami jakby co. <laughs> No i na kolejnych stronach są właśnie jakieś takie fajne świąteczne znowu skarpety, kapcie, jakieś takie różne gadżety ciekawe. W outlecie też jest kilka ciekawych rzeczy, kilka do makijażu, są między innymi te konturówki, których przegląd kiedyś robiłam i też ostatnio jeden kolor pokazywałam Wam w zamówieniu. Te, z, jak one się nazywają? Proline Lip Perfector. No i jeszcze jest kilka innych rzeczy, jakieś maseczki, trochę z serii Encanto, kredki do oczu, także tym razem outlet całkiem ciekawy. Później jest trochę produktów takich do pielęgnacji, pod prysznic i tak dalej, a dalej zobaczcie, jest taki gwiazdkowy miks jeden plus jeden. No i tutaj jest kup krem uniwersalny i odbierz dowolny balsam do ust za złotówkę, czyli kupujecie jedną rzecz stąd i wybieracie balsam za zetkę. A na następnej stronie jest żel pod prysznic siedemset dwadzieścia mililitrów kupujecie. No i taki malutki możecie sobie wybrać też za złotówkę.
Następna strona, jak kupicie dwa, dwa kosmetyki Naturals, to jeszcze jeden odbieracie za złotówkę, czyli na przykład mgiełki dwie, no i wtedy coś innego za złotówkę, albo też mgiełkę oczywiście. Zobaczcie, tutaj e, najlepsza cena w tym roku. Woda mm, toaletowa Encanto Aluring za dwadzieścia pięć złotych. Faktycznie naprawdę niska cena, także gdyby ktoś z Was lubił, to myślę, że to jest dobry moment na zakupy. I dalej dodaj do prezentów każdy produkt za siedem złotych. Zobaczcie, e, dwie strony takich poprzecenianych kosmetyków. O, fajny jest ten mój krem do depilacji wąsa. Ja go bardzo lubię, polecam, bo no, nic nie boli, a wąsa można się pozbyć. Za siedem złotych to jest świetna cena. E, bardzo lubię też ten krem do stóp mm, z lawendą. E, no płyny, mm, płyn do kąpieli albo żele pod prysznic też fajnie. E, I, i tego sprayu ochronnego przed temperaturą też używam, także same, same ciekawe rzeczy. No i na koniec katalogu wyprzedaże. Męski Pure za dwadzieścia złotych. Dalej mm, mamy odmładzający serum olejek w żelu z ekstraktem z jedwabiu za trzydzieści pięć złotych z N U. E, tutaj puder, to jest dokładnie podkład trzy w jednym za dwadzieścia złotych. I mm, zapach Passion Dance za dwadzieścia. I na okładce zobaczcie te szmineczki z Luxa, dwie wersje, albo taka e, kremowa szminka, albo odżywcza pomadka, każda z nich za e, piętnaście złotych. Ja Wam polecam. Em, oczywiście wybierajcie, które lubicie. Ja z tych tutaj klasycznych szminek e, moim ulubionym kolorem jest Nude Sleep. Także fajnie, dobra cena. No i tyle, widzicie, no nie chciałam omawiać wszystkiego po kolei, tylko takie najciekawsze jakieś oferty, które rzuciły mi się w oko, chciałam Wam pokazać. Także tyle, jeśli chodzi o ten Avon. Tym razem jakoś tak krócej, ale zawsze gdzieś tam ten temat nie został opuszczony i zapomniany. Ogólnie to już będę się z Wami też żegnać. Nie będę dzisiaj już nic takiego ciekawego robić. Zabieram się już za montowanie filmu, żeby się z tym uporać tak w miarę wcześnie, żeby film koło dwunastej, trzynastej był już na kanale. No a ja właśnie zrobię to i będę mogła, wiecie, jeszcze trochę może w łóżku poczytać książkę przed spaniem. Także takie plany po prostu szalone na wieczór. Teraz już będę się z Wami żegnać. Do zobaczenia oczywiście jutro w kolejnym vlogmasie. Dziękuję Wam za oglądanie. Buziaczki. Mua. Pa!